Z końcem kwietnia pracownicy otrzymali szereg nowych uprawnień w związku z wdrożeniem do polskiego porządku prawnego tak zwanej dyrektywy Work-Life Balance. Jednym z takich uprawnień jest możliwość skorzystania z nowego urlopu opiekuńczego. Nie należy go tutaj mylić z już istniejącym od lat urlopem opiekuńczym, czyli tak zwaną opieką na dziecko z artykułu sto osiemdziesiąt osiem Kodeksu Pracy, czyli uprawnieniem rodziców dziecka do lat czternastu do dwudniowego zwolnienia od pracy w roku kalendarzowym. Nowy urlop opiekuńczy przysługuje w celu zapewnienia osobistej opieki lub wsparcia osobie będącej członkiem rodziny lub zamieszkującej w tym samym gospodarstwie domowym, która wymaga opieki z poważnych względów medycznych. E, urlopu opiekuńczego nie można wziąć na siebie. Kodeks pracy określa, że można sprawować opiekę nad dzieckiem, małżonkiem lub rodzicami. Jest to katalog zamknięty. Mm, urlop przysługuje pracownikowi w wymiarze do pięciu dni w roku kalendarzowym. E, co istotne, za czas urlopu opiekuńczego pracownikowi nie przysługuje wynagrodzenie. Aby móc skorzystać z nowego urlopu opiekuńczego, pracownik, tak jak w innych przypadkach, jest zobowiązany do złożenia odpowiedniego wniosku do pracodawcy. E, wniosek ten może być złożony w postaci papierowej lub elektronicznej, e, w terminie nie krótszym niż jeden dzień przed rozpoczęciem korzystania z tego urlopu.